Lata 70. XVIII wieku. Trzecia wyprawa Jamesa Cooka. Jego misją było eksplorowanie i tworzenie map nowych ziem na dalekim południu. Ale napotkał nieprzekraczalne bariery lodu. Ogromne zamarznięte ściany zablokowały mu drogę, czyniąc dalszą eksplorację praktycznie niemożliwą. Niektórzy współcześni Cookowi wierzyli, że natknął się na barierę na samym skraju płaskiej ziemi, mur chroniący oceany przed wylaniem się w przestrzeń kosmiczną. A wierzcie lub nie, ale 300 lat później wciąż są ludzie, którzy kupują tę teorię. Ale wiecie co? Ten zamarznięty kontynent jest tak dziwny, że nawet teoria płaskiej ziemi nie brzmi jak najbardziej szalona rzecz z nim związana. Jaki potwór czekał na odkrywców w głębokim antarktycznym jeziorze? Czy to prawda, że pod lodem płyną rzeki krwi? I dokąd prowadzi dziura wielkości Islandii? Serio, dlaczego Antarktyda jest aż tak dziwna? Nawet samo odkrycie tego kontynentu było niewiarygodnie dziwne. Zawsze się zastanawiałem, dlaczego ludzkości zajęło to tyle czasu, żeby dowiedzieć się o istnieniu Antarktydy. Koncepcja tajemniczej Terra Australis, południowej Ziemi, sięga czasów starożytnych. Grecy i Rzymianie wierzyli, że musi istnieć ogromny ląd na południowej półkuli, by zrównoważyć znane ziemie północy. Dlatego Terra Australis często była rysowana jako gigantyczny kontynent na średniowiecznych mapach. Ludzie wyobrażali go sobie jako miejsce zamieszkane przez egzotyczne zwierzęta i tajemnicze cywilizacje, mimo że nikt nigdy go nie widział. Ironią jest to, że mit Terra Australis zainspirował wiele morskich wypraw do tego regionu. W XVII wieku holenderscy odkrywcy popłynęli na poszukiwania legendarnego kontynentu i go znaleźli. No, prawie. Tak naprawdę jako pierwsi Europejczycy natknęli się na Australię, którą nazwali Nowa Holandia. Niektórzy kartografowie błędnie uznali, że to właśnie Terra Australis i zaczęli nazywać ją Australią. Dopiero 28 stycznia 1820 roku rosyjska ekspedycja dowodzona przez Fabiana Bellingshausena i Michaiła Łazarewa po raz pierwszy dostrzegła brzegi południowego kontynentu. Wiem, co myślicie. Przecież Cook płynął tam 50 lat wcześniej. A tyle, że Cook widział tylko lód, a nie sam ląd, dlatego jego odkrycie nie zostało oficjalnie uznane. W roku 1824 Brytyjczycy oficjalnie zmienili nazwę Nowa Holandia na Australia, Pozostawiając skute lodem południowe ziemie bez nazwy. Propozycje dla tej nieznanej ziemi były takie: Ultima, czyli ostatnia ziemia, albo Antipodea, czyli ziemia po przeciwnej stronie. Dopiero w latach 90. XIX wieku pewien naukowiec George Bartholomew zaproponował dodanie przedrostka ant do słowa Arctic, aby podkreślić przeciwieństwo. Gdyby więc to Holendrzy jako pierwsi odkryli prawdziwą Antarktydę, mogłaby dziś nazywać się Australia, a dzisiejsza Australia pewnie nadal funkcjonowałaby jako Nowa Holandia. Dla większości ludzi Antarktyda nadal pozostaje tak samo tajemnicza jak 200 lat temu. Nie ma tu stałych mieszkańców, ale około 4,5 tysiąca osób pracuje latem w różnych stacjach badawczych, a zimą ponad 1000. Głównie są to naukowcy. A mówimy tu o powierzchni 14 milionów kilometrów kwadratowych. To prawie tyle, co łączna powierzchnia Stanów Zjednoczonych i Kanady. Nawet gdyby jakiś kraj chciał założyć miasto w Antarktydzie, byłoby to niemożliwe. A dlaczego? Bo Międzynarodowy Traktat Antarktyczny, podpisany w 1959 roku, ogłosił kontynent strefą wyłącznie dla badań naukowych, całkowicie zakazując kolonizacji. Dzięki temu traktatowi teorie spiskowe o lodowej ścianie na krawędzi świata wciąż mają się dobrze. Nie możesz tak po prostu tam popłynąć i sprawdzić, czy Antarktyda naprawdę istnieje. No dobra, wyobraźmy sobie na chwilę, że to wszystko prawda. Ziemia jest płaska, a na jej krawędzi naprawdę istnieje lodowa ściana. Ale pojawia się pewien problem – promieniowanie kosmiczne. Jest ono tak intensywne, że powierzchnia tej ściany momentalnie zamieniłaby się w gaz. Nasza płaska Ziemia leciałaby przez przestrzeń jak kometa, zostawiając za sobą smugę. Zauważylibyśmy to parowanie na horyzoncie w mgnieniu oka. Ale najważniejsze jest to, że w ciągu kilku milionów lat nie mielibyśmy już oceanów. A dlaczego? Bo lodowa ściana nieustannie by się regenerowała, pochłaniając wodę, a ta ostatecznie ulatniałaby się w przestrzeń kosmiczną. Proponuję podzielić się tym eksperymentem myślowym z wyznawcami teorii płaskiej Ziemi i obserwować ich reakcje. Ale tak już zupełnie na serio. Antarktyda i bez tych szalonych teorii jest wystarczająco ekstremalna. Tak ekstremalna, że nawet dla dobrze przygotowanych osób przetrwanie tutaj to potężne wyzwanie. Odległość z Antarktydy do najbliższego miasta Puerto Williams, położonego na wyspie Navarino w Chile, wynosi około 1000 kilometrów. I nie oddziela ich tylko woda, ale jeden z najbardziej niebezpiecznych odcinków morza na świecie. Cieśnina Drake'a. Leży między przylądkiem Horn a Półwyspem Antarktycznym. To prawdziwy koszmar dla żeglarzy i naukowców.
Tutaj spotykają się Atlantyk i Pacyfik, tworząc jeden z najsilniejszych prądów morskich na Ziemi. Przepływa tędy około 135 milionów metrów sześciennych wody na sekundę. Dla porównania to niemal 600 razy więcej niż Amazonka. A teraz dodaj do tego sztormy. Pogoda tutaj zmienia się błyskawicznie. W jednej chwili jest spokojnie, a w następnej pojawiają się olbrzymie fale, sięgające nawet 15 metrów wysokości, rozbijające się z niepowstrzymaną siłą. A jeśli nawet współcześni kapitanowie statków nie są pewni, czy zdołają przepłynąć ten odcinek, wyobraź sobie żeglarzy sprzed wieków, którzy mierzyli się z nim na drewnianych żaglowcach. Ale kiedy w końcu dotrzesz do wybrzeży Antarktydy, powitają cię wiatry wiejące z prędkością dochodzącą do 150 km na godzinę i temperatury spadające poniżej minus 70 stopni Celsjusza. A ponieważ pokrywa lodowa ma ponad 3 km grubości, powietrze jest niesamowicie rozrzedzone, co sprawia, że trudno się oddycha. To warunki niemal identyczne jak w pobliżu szczytu Mount Everest. I podobnie jak Everest, Antarktyda pochłonęła wiele istnień. Rok 1910. Brytyjski odkrywca Robert Scott wyruszył w swoją drugą próbę dotarcia do bieguna południowego. Jego głównym celem było zatknięcie tam brytyjskiej flagi, a po drodze prowadzenie badań naukowych. W styczniu 1912 roku zespół 5 odkrywców w końcu dotarł do celu. Ale czekało ich rozczarowanie. Norweski badacz Roald Amundsen i jego zespół dotarli tam 34 dni wcześniej. Scott i jego drużyna nie byli pierwsi, byli drudzy. Ale niestety to nie była ich największa porażka. W drodze powrotnej naukowcy byli wycieńczeni z głodu i zimna. Lodowate wiatry przyspieszyły odmrożenia dłoni, stóp i twarzy. Nigdy nie wrócili do bazy na wybrzeżu. Grupa ratunkowa ostatecznie odnalazła ciała Roberta Scotta i jego towarzyszy w obozie ekspedycyjnym. Obok ciał zmarłych odkrywców znaleziono niesamowite skamieniałości roślin, które Scott i jego drużyna nieśli ze sobą aż do końca, mimo śmiertelnego wyczerpania. Były to skamieniałe pozostałości rośliny Glossopteris, gatunku, który istniał około 250 milionów lat temu. To odkrycie stało się kluczowym dowodem na to, że Antarktyda była kiedyś częścią Pangei, superkontynentu, który istniał w erach paleozoicznej i mezozoicznej. Glossopteris rozwijała się w ciepłym, wilgotnym klimacie, co oznacza, że dzisiejsza zamarznięta Antarktyda kiedyś była znacznie łagodniejszym miejscem. Napędzani obietnicą odkryć i sławy, naukowcy kontynuowali wyprawy na Antarktydę nawet po tragicznej śmierci Scotta.
W 1914 roku kolejny odkrywca Ernest Shackleton wyruszył na imperialną ekspedycję transantarktyczną. Jego cel był niezwykle ambitny – jako pierwszy przemierzyć Antarktydę w poprzek, od wybrzeża do wybrzeża. Zespół 28 osób wypłynął na pokładzie statku Endurance w kierunku wybrzeża Morza Weddella. Ale już w styczniu 1915 roku statek utknął w lodzie. Po 10 miesiącach uwięzienia w zamarzniętym krajobrazie Endurance została zmiażdżona i zniszczona. Załoga Shackletona przetrwała na lodowej tafli, żywiąc się mięsem fok i pingwinów. Dopiero w kwietniu 1916 roku Shackleton wraz z 5 członkami załogi zbudował szalupę i wyruszył w desperacką podróż ku wyspie Georgia Południowa. Pokonali niesamowite 1300 kilometrów przez otwarty ocean. Po dotarciu na wyspę Shackletonowi udało się zorganizować akcję ratunkową dla całej załogi. To było cudowne. Wszyscy uczestnicy ekspedycji przeżyli miesiące w sercu lodowej pustyni. Aby tam przetrwać, potrzeba znacznie więcej niż tylko siły fizycznej. Psychiczne obciążenie wynikające z izolacji, ciasnoty i niemal całkowitej ciemności podczas antarktycznej zimy może prowadzić do depresji i stanów lękowych. Groby odkrywców i zamarznięte ciała rozrzucone po kontynencie to przejmujące doświadczenie i przypomnienie, jak bezlitosna jest ta lodowa dzicz. A jednak nie powstrzymało to naukowców przed dalszym jej badaniem. Od ponad 200 lat Antarktyda spowita jest mitami i teoriami spiskowymi, których nawet najwięksi sceptycy nie potrafią całkowicie zignorować. Słyszałeś kiedyś o operacji High Jump? Historia wygląda tak. W 1946 roku, tuż po zakończeniu II wojny światowej, Stany Zjednoczone wysłały ekspedycję na lodowy kontynent dowodzoną przez admirała Richarda Byrda. Oficjalnie miała to być misja mająca na celu badanie pokrywy lodowej, testowanie sprzętu oraz szkolenie żołnierzy do przetrwania w ekstremalnych warunkach. Brzmi dość standardowo, prawda? Ale w operacji brało udział niemal 4700 wojskowych, 13 statków, jeden okręt podwodny oraz 33 samoloty. Kto wysyła taką flotę tylko do celów badawczych? Sam admirał Byrd dolał oliwy do ognia teoriom spiskowym po powrocie.
Our very distinguished guest for this evening is Admiral Richard E. Byrd.
W wywiadzie dla chilijskich dziennikarzy powiedział, że Ameryka musi przygotować się na wojnę z wrogiem zdolnym do ataku z regionów polarnych z niewyobrażalną prędkością.
Sprawdziłem, naprawdę to powiedział. I tak narodziła się teoria spiskowa. Operacja High Jump nie miała służyć tylko badaniom, lecz rzekomo miała na celu namierzenie i zniszczenie tajnych baz nazistowskich na Antarktydzie. Według tej teorii po przegranej wojnie naziści mieli uciec do Antarktydy, zbudować podziemne miasta i czekać na moment, by ponownie zaatakować. Brzmi całkowicie nieprawdopodobnie, ale warto wspomnieć, że w 1938 roku Niemcy rzeczywiście zorganizowali ekspedycję na Antarktydę pod kryptonimem Nowa Szwabia. Celem nazistów było znalezienie lokalizacji pod bazę wielorybniczą, ponieważ Niemcom dramatycznie brakowało oleju wielorybiego. W tamtym czasie olej wielorybi wykorzystywano do produkcji masła, paliwa, smarów do maszyn, a nawet mydła. Dla reżimu szykującego się do wojny był to zasób o ogromnym znaczeniu. Niemiecka ekspedycja skupiła się zatem na eksploracji terenu i możliwości pozyskiwania oleju, a także na tworzeniu map regionu. Ale jedyne, co po niej pozostało, to kilka zrzucanych z samolotów flag niemieckich, mających oznaczać roszczenia terytorialne. Nie ma żadnych dowodów na to, że naziści cokolwiek wybudowali na Antarktydzie. Jednak historia wyprawy do Nowej Szwabii zbiega się w czasie z zaginięciem kilku wysoko postawionych urzędników III Rzeszy po kapitulacji Niemiec. Później ujawniono, że wielu z nich uciekło do Argentyny i Brazylii. Ale w późnych latach 40. XX wieku, gdy osiągnięcia niemieckich naukowców wciąż były owiane tajemnicą, pomysł, że naziści mogli zbiec na Antarktydę, nie wydawał się aż tak szalony. Może dlatego admirał Byrd potraktował go tak poważnie. A może są tam ruiny starożytnych cywilizacji? Jedna z popularnych teorii sugeruje, że właśnie tam mogła znajdować się legendarna Atlantyda. Pewnie widziałeś te XVI-wieczne mapy, które rzekomo pokazują Antarktydę bez lodu jako zwyczajny kontynent. Ale historycy udowodnili, że to tak naprawdę zniekształcone przedstawienia wybrzeża Ameryki Południowej. I jeszcze coś. Pokrywa lodowa Antarktydy nie jest stara. Jest jedną z najstarszych na Ziemi. Wiemy na pewno, że ma około 34 milionów lat. Co więcej, wszystkie współczesne badania, zarówno satelitarne, jak i radarowe, które pozwalają zajrzeć pod lód, nie wykazały żadnych śladów struktur, które można by powiązać z dawnymi cywilizacjami. Tak, też chciałbym, żeby piramidy na Antarktydzie były prawdziwe, ale to zwykłe górskie szczyty wyrzeźbiane przez lodowe wiatry. Najlepsze warunki do życia panowały tu około 90 milionów lat temu, czyli w czasach dinozaurów. To na długo przed pojawieniem się nawet najbardziej prymitywnych cywilizacji ludzkich, nie wspominając już o jakichś zaawansowanych. Rzeczywistość jest więc taka. Pod lodem Antarktydy nie znajdziesz ani Atlantydy, ani niczego podobnego. Ale w takim razie dokąd prowadzi ta ogromna dziura? I jak się ona tam znalazła?
W latach 70. XX wieku w Morzu Weddella naukowcy odkryli ogromny obszar bez lodu pośród skutej lodem Antarktydy, tak zwaną polinię. W roku 2017 naukowcy zarejestrowali kolejną polinię, tym razem tak wielką jak Islandia. Jej powierzchnia przekraczała 80 tysięcy kilometrów kwadratowych. Gigantyczna dziura w lodzie w samym sercu najbardziej tajemniczego kontynentu na Ziemi. Czy to może być wejście do innego świata? Zwolennicy tej teorii wierzą, że wewnątrz naszej planety istnieje cały świat, pełen dziwacznych stworzeń, zaawansowanych technologii, a nawet całych cywilizacji. Brzmi jak coś z najnowszego filmu o Godzilli albo King Kongu. Nie zrozumcie mnie źle. Też kocham science fiction, ale w rzeczywistości polinia powstaje z naturalnych procesów oceanicznych. Podwodne prądy niosą ciepłą wodę ku powierzchni, co zapobiega zamarzaniu. W ten sposób powstaje otwór w lodzie z oceanem pod spodem, a nie tajnym podziemnym światem. Jeśli chodzi o tę teorię, szczegółowe modele struktury wnętrza Ziemi oparte na badaniach sejsmicznych już dawno ją obaliły. Wnętrze naszej planety z całą pewnością wypełniają gorące skały i stopione metale. Szczerze mówiąc, nawet nie rozumiem, dlaczego ludzie wymyślają takie bzdury, skoro prawdziwe odkrycia na Antarktydzie są o wiele bardziej fascynujące niż jakiekolwiek teorie spiskowe. Wyobraź sobie, stoisz pośrodku śnieżno-białego lodowca, a przed tobą wodospad, z którego płynie coś, co wygląda jak krew. To upiorne zjawisko po raz pierwszy zaobserwowano w 1911 roku podczas eksploracji lodowca Taylora w suchych dolinach Antarktydy. W tamtym czasie ten krwisto-czerwony wodospad wydawał się tak tajemniczy i przerażający, że uznano go za zjawisko mistyczne. Okazało się jednak, że ta czerwona ciecz nie zawiera krwi. Źródło tej cieczy znajduje się w podziemnym jeziorze, ukrytym pod grubą warstwą lodu. Jezioro było odizolowane od świata zewnętrznego przez ponad 2 miliony lat. Prawie bez tlenu, ale z ogromnym stężeniem żelaza. Gdy woda z tego jeziora wydostaje się na powierzchnię i styka z atmosferycznym tlenem, żelazo się utlenia, czyli rdzewieje. I voilà! Czerwona woda wygląda jak krew. A właściwie aż dziwi, że cała Antarktyda nie jest pokryta rdzawymi strumieniami, biorąc pod uwagę, że pod jej lodową powierzchnią znajduje się aż ponad 400 jezior. Te jeziora nie zamarzają, mimo że leżą kilka kilometrów pod powierzchnią lodowca. Jednym z najsłynniejszych z nich jest jezioro Wostok. Znajduje się ono na głębokości około 4000 metrów pod lodem. Ten unikalny zbiornik wodny jest odcięty od powierzchni od ponad 15 milionów lat. Istnieje w całkowitej ciemności, pod ogromnym ciśnieniem przy minimalnej zawartości tlenu.
W 2016 roku pojawiła się sensacyjna historia o rzekomym odkryciu gigantycznej ośmiornicy o mackach długich na kilkadziesiąt metrów w jeziorze Wostok. Podobno rosyjscy naukowcy nadali temu stworzeniu nazwę Organizm 46B, ale nigdy nie pokazano żadnych zdjęć ani nagrań tej istoty. Plotki głosiły, że została zabrana do tajnego laboratorium i nikt już o niej nie słyszał. Brzmi jak kolejny mit o Antarktydzie, co nie? No i to z dobrego powodu, bo całą historię wymyślił dziennikarz Wiktor Nikołajew z rosyjskiego tabloidu Komsomolskaja Prawda. Choć w jeziorze Wostok nie znaleziono żadnej gigantycznej ośmiornicy ani innych przerażających stworzeń, to życie tam na pewno istnieje, a przynajmniej na poziomie mikroorganizmów. I to wcale nie jest mistyfikacja. Pod lodami Antarktydy żyją mikroby, a analiza ich DNA sugeruje, że niektóre z nich mają bardzo niewiele wspólnego z organizmami znanymi z powierzchni Ziemi. Jednak badanie tych form życia jest niezwykle trudne, ponieważ naukowcy nie mogą bezpośrednio przewiercić się do jeziora, by nie zanieczyścić tego nieskazitelnego ekosystemu. Na razie możliwa jest analiza próbek lodu znajdujących się tuż nad taflą jeziora. Czy żyją tam ryby? Tego wciąż nie wiemy. I tu robi się jeszcze ciekawiej. Najnowsze badania satelitarne ujawniły, że pod lodami Antarktydy znajduje się ogromny, połączony system jezior, w którym woda krąży między zbiornikami. To oznacza, że w przyszłości możliwe będzie pobieranie próbek z płytszych warstw, minimalizując ryzyko skażenia. Ale te same skany ujawniły coś jeszcze. Anomalię grawitacyjną. Zlokalizowano ją w okolicach obszaru Wilkesa w południowo-zachodniej części kontynentu. Pole grawitacyjne w tym miejscu jest nieco silniejsze niż wokół, jakby coś masywnego było ukryte pod lodem. Ale co to może być? Niektórzy naukowcy przypuszczają, że to może być asteroida, a dokładniej ogromne uderzenie, jakie po sobie zostawiła. Późniejsze badania geofizyczne wykazały ślady starożytnego krateru uderzeniowego o średnicy około 500 km. Gdyby to się potwierdziło, byłby to jeden z największych kraterów na Ziemi. Jego wiek szacuje się na 250 milionów lat. Jednak bardziej prawdopodobna teoria mówi, że anomalia wynika z obecności gęstych skał wulkanicznych, pozostałości po okresie intensywnej aktywności wulkanicznej w odległej przeszłości Antarktydy. Jedno jest pewne, badania tego kontynentu mogą nauczyć nas mnóstwa rzeczy o historii Ziemi, bo tu wszystko jest dosłownie zamrożone w czasie.
A oprócz wiedzy o przeszłości, Antarktyda kryje też ogromne zasoby na przyszłość, bogate złoża minerałów i, co jeszcze ważniejsze, gigantyczne rezerwy wody pitnej, które mogą być ratunkiem podczas globalnego kryzysu wodnego. Ale najbardziej fascynujące jest to, że Antarktyda faktycznie pomaga nam przygotować się do eksploracji kosmosu. NASA od dawna wykorzystuje ten lodowy kontynent jako poligon do testowania swoich technologii i sprzętu. W końcu warunki na Antarktydzie są uderzająco podobne do tych, z jakimi zmierzymy się na lodowych księżycach gazowych olbrzymów. Europejska Agencja Kosmiczna zbudowała tu nawet stację Concordia, często nazywaną ziemskim Marsem. Naukowcy prowadzą tam eksperymenty z zakresu fizjologii i psychologii, aby zrozumieć, jak przyszłe załogi misji na Marsa będą radziły sobie z izolacją, ekstremalnymi warunkami i ograniczonymi zasobami. A to jeszcze nie wszystko. Grube lodowce Antarktydy służą także jako naturalne detektory neutrin, czyli cząstek powstających w gwiazdach i podczas najbardziej energetycznych zjawisk we wszechświecie, jak eksplozje supernowych. Specjalna instalacja o nazwie Anita rejestruje słabe sygnały elektromagnetyczne, które pojawiają się, gdy neutrina sporadycznie wchodzą w reakcję z setkami metrów lodu. W inny sposób prawie nie da się ich wychwycić. I teraz najlepsze, kilka eksperymentów już wykryło znaczące rozbieżności z przewidywaniami teorii fizycznych. Zgłębię to bardziej w osobnym materiale, ale jeśli te wyniki się potwierdzą, Antarktyda może pomóc nam odkryć zupełnie nową fizykę. Nieźle jak na zaledwie 200 lat eksploracji, prawda?